Czy wiedziałeś, że siła kontaktu odgrywa kluczową rolę w pomiarze wibracji? Siła kontaktu między ręką a wibrującym narzędziem składa się z dwóch komponentów: siły pchania, siły ciągnięcia oraz siły uchwytu. Te siły decydują o tym, jak wibracje przekazywane są do ręki i są uznawane za istotne czynniki w normie I S O piętnaście tysięcy dwieście trzydzieści. Tradycyjne czujniki wibracji były montowane na narzędziach, a nie na rękach, co prowadziło do niedokładności. Wprowadzenie akcelerometrów MEMS zmieniło tę sytuację. Ich mały rozmiar pozwala na umieszczenie ich bezpośrednio na ręce. Badanie przeprowadzone w Polskim Instytucie Badawczym testowało pomiary wibracji przy różnych siłach kontaktu. Jak pokazano w badaniu, adaptery MEMS zapewniają tę samą dokładność pomiaru amplitud wibracji, co standardowe czujniki piezoelektryczne montowane na narzędziu. W porównaniu z czujnikami zamontowanymi bezpośrednio na narzędziu, jednoczesny pomiar przyspieszenia i siły kontaktu pozwala na dokładniejszą ocenę rzeczywistego narażenia na wibracje. Czujniki zamontowane na narzędziu mogą wprowadzać niepewność, rejestrując okresy, gdy narzędzie nie ma kontaktu z ręką operatora. Badania przeprowadzone przez firmę SVANTEK i Centralny Instytut Ochrony Pracy dotyczące siły kontaktu w pomiarze wibracji drgań miejscowych zostały uwzględnione w normie I S O osiem tysięcy dwadzieścia jeden, uznając jej kluczową rolę w dokładnej ocenie narażenia na wibracje.